Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przedstawię alarm osobisty, który jest także z latarką. Tutaj jest jego pudełeczko. Wyjmujemy z pudełka alarm, odkładamy. Następnie, żeby dostać się do środka tego alarmu, odwracamy go w ten sposób. W tym miejscu wkładamy albo paznokieć, jeżeli mamy twarde, bądź jakiś nożyk. Lekko podważamy i otwieramy. Po otwarciu w pudełku, tutaj trochę może zrobię większą odległość, żeby było wygodniej. Jest zaczep, podłączenie baterii oraz dwie małe śrubeczki, które mogą nam się później przydać. Podłączamy zgodnie z konektorkami. Wkładamy do środka. Oj. Tak. Następnie zamykamy. Od góry jest tutaj, nie tak widoczny uchwyt. Tutaj taka mała dziurka. Zaczepiamy tutaj tak, żeby to weszło w tą szczelinę i dociskamy. Małe śrubki, które były w torebce, możemy ewentualnie użyć, żeby wkręcić w tych miejscach, żeby trzymało się to mocniej. W celu naszego przedstawienia nie jest to aż tak konieczne. Sprawdzimy teraz, jak alarm działa. Z tej strony mamy mały przycisk, którym naciskając włącza nam się bardzo e, latarka. Natomiast tutaj mamy zawleczkę, która nam uruchomi alarm. Jak widać, po wyjęciu zawleczki miga światło latarki oraz bardzo donośny dźwięk alarmu. Uchwyt możemy sobie przyczepić do ręki, idąc gdzieś w niebezpiecznym miejscu, to możemy włożyć sobie do torby, teczki czy siatki jakiejś, że w chwili, gdy nam ktoś wyrwie siatkę, no to wiadomo, że mając przyczepioną smycz, uruchomi wtedy alarm. I jeżeli chcemy, to możemy nosić alarm przypięty do paska przy pomocy takiego uchwytu. Jeżeli uchwyt nam przeszkadza, możemy przy pomocy zwykłej monety Odkręcić to. Czyli tak jak widać, tutaj wkładamy, lekko przekręcamy i zdejmujemy. Możemy też to powiesić gdzieś na ścianie czy w jakimś innym miejscu. Zakładanie uchwytu w analogiczny sposób. Z powrotem wracamy i mamy alarm gotowy. Dziękuję uprzejmie Państwu. Do widzenia.